Cześć, nazywam się Ania Szczypka, jestem żoną, mamą trójki dzieci, nauczycielką języka angielskiego, a także autorką książek dla dzieci Angielski z Mają. Często opowiadając o sobie, wspominam o tym, że mówię do moich dzieci po angielsku i w swojej działalności staram się Was, rodziców, także do tego zachęcić, gdyż widzę tego niesamowite efekty. Mówienie do swoich dzieci po angielsku pokazuje, że Ty uczysz języka po to, aby się nim komunikować. Pomagamy w ten sposób też naszym dzieciom oswoić się z melodią języka, oswoić się z nowym brzmieniem języka, przyzwyczajamy powoli do nowego słownictwa, do struktur gramatycznych i tym samym pomagamy naszym dzieciom w mówieniu po angielsku, a przecież o to nam chodzi. Kilkakrotnie miałam tą przyjemność obserwować, jak moje dzieci bez takiego, wiecie, szkolnego, świadomego uczenia się mówić po angielsku potrafią się komunikować, dlatego że się właśnie osłuchały tego języka w rozmowach, czy też w narracjach, czy też w, w kontakcie ze mną. Także bardzo Was do tego zachęcam, jednakże zdaję sobie sprawę z tego, że są dwie trudności. Po pierwsze, bunt dziecka przeszłam sama, wielokrotnie słyszałam: nie mów do mnie tak dziwnie, nie mów do mnie po angielsku, mów do mnie normalnie, ale przy odrobinie konsekwencji, odwagi, ale też konsekwencji wytrwałości ze strony rodzica, dzieci się do tego przyzwyczajają. I tutaj taka mała rada, im wcześniej zaczniecie, tym lepiej, więc nie czekajcie, zacznijcie nawet już dziś. To jest jeden problem, z którym się spotykam przy mówieniu do dzieci po angielsku, natomiast drugim jakimś tam wyzwaniem dla rodziców jest odpowiednie słownictwo, odpowiednie wyrażenia, odpowiednie sytuacje i odpowiednie zwroty. W dzisiejszym wideo chciałam Wam opowiedzieć o siedmiu takich sytuacjach, w których możecie zacząć mówić do swoich dzieci po angielsku. Podam Wam konkretne przykłady, a na końcu powiem Wam też o jeszcze jednej rzeczy, którą właśnie dla Was przygotowałam, która może Wam pomóc w tym mówieniu do dzieci po angielsku. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, a może czekajcie, jeszcze jedna rzecz, którą chciałam powiedzieć, zanim zaczniemy. Co mam na myśli mów do dziecka po angielsku? Mam tutaj na myśli czasowo minimum dziesięć piętnaście minut kilka razy w tygodniu. Słuchajcie, jeśli ja mówię o sobie, że mówię do moich dzieci po angielsku, to nie jest tak, że sto procent komunikatów wydanych ode mnie do moich dzieci w ciągu dnia jest po angielsku. No nie, wiecie jak wygląda życie, wiecie, że jest mnóstwo innych zobowiązań, mnóstwo innych rzeczy, które musimy podjąć w ciągu dnia. Także staram się mówić jak najwięcej, jednakże zachęcam Was do tego, abyście rozpoczęli właśnie dziesięcioma, piętnastoma minutami kilka razy w tygodniu i jestem przekonana, że zobaczycie tego super fantastyczne rezultaty.
Dobra, teraz wróćmy do naszych pomysłów. Siedem pomysłów na to, w jaki sposób możecie zacząć mówić do dziecka po angielsku. Moim ulubionym sposobem, który stosowałam z moimi dziećmi na początku, jest użycie pacynki. Tutaj jest moja Maja, a może to też być taka mm, pacynka, wiecie, na, na rękę. Tutaj mam takiego pana policjanta i to słuchajcie, i to oni będą mówić po angielsku. Nie ty jako mama, nie ty jako tata, tylko właśnie ta pacynka albo ta Maja. Możecie przywitać wasze dziecko z rana, na przykład taką pacynkę mieć gdzieś tam w kuchni, czy tam gdzie najczęściej przebywacie, pod ręką. No i przywitać się nią. Hello, how are you today? Możecie zapytać się, what's your name? Uderzałabym tutaj w takie zwroty i wyrażenia, z którymi dziecko już jest osłuchane, żeby wiedziało, jak się do tego odnieść. Nie oczekujcie odpowiedzi, tylko po prostu, po prostu pacynka przejmuje waszą chęć i motywację do nauki języka angielskiego. Możecie z nią powtarzać kolory, możecie z nią po, opisywać pogodę, możecie z nią liczyć, co wam przyjdzie do głowy, co wam przychodzi najprościej. Natomiast te dzieci nie będą do was mówić, żebyście nie mówili po angielsku, tylko myślę, że dla nich to będzie świetna zabawa, świetne urozmaicenie i szanse na to, że to zaakceptują, są dużo wyższe niż gdybyście to byli wy. Więc pierwszy mój sposób, użyj pacynki i wyręcz się nią w mówieniu po angielsku do swoich dzieci. Drugim miejscem, w którym e, właściwie ja zaczęłam mówić, bardzo u nas się to sprawdziło, to była kuchnia. Kuchnia, czynności kuchenne, e, przygotowywanie jedzenia i no i samo jedzenie. E, Zauważyłam, że moje dzieci, kiedy jadły posiłki, no miały, że tak powiem, pełną buzię i nie mogły się buntować. I wtedy ja wyko- właśnie wykorzystywałam ten czas, mówiłam do nich po angielsku, opisywałam, co jedzą, opisywałam, prawda, szczerze, co mi przychodziło do głowy. Próbowałam prowadzić taką zwykłą rozmowę, y, używając oczywiście odpowiedniego, y, odpowiedniego słownictwa, jak najprostszego na początek, potem możecie już sobie troszeczkę poszaleć. Często zapraszam też moje dzieci do kuchni i przygotowujemy razem posiłki i wtedy właśnie ta kuchnia jest takim fajnym miejscem na otoczenie dziecka, swojego dziecka angielskim. Także jest to bardzo praktyczne miejsce i myślę, że, że dzieci bardzo chętnie z tego korzystają. Możesz opisywać, co jesz, tak jak tutaj wcześniej wspominałam, możesz opisywać przedmioty w kuchni, możesz opisywać proces gotowania. Używaj tych fraz i zwrotów, z którymi czujesz się pewnie. Trzecim sposobem, trzecim takim miejscem, gdzie możecie zacząć mówić do dziecka po angielsku, to jest łazienka. Dlatego, że w łazience Znowu, e, często używamy zwrotów, które się po prostu powtarzają. Przecież codziennie myjemy zęby. Brush your teeth, please. Kilkakrotnie dziennie myjemy ręce. Wash your hands, please. Mm, prosimy o spłukanie y, toalety. Flush the toilet, please. Mm, także zapiszcie sobie zwroty, zaobserwujcie się, jakich zwrotów używacie najczęściej po angielsku, po polsku. Dzieci y, może przy pierwszym razie nie, ale przy drugim, trzecim doskonale zorientują się, o co wam chodzi i stawiam, że będą za wami powtarzać te zwroty angielskie, tym bardziej, tym częściej, może tym bardziej prawdopodobne jest to, im krótsze one będą na samym początku. E, czyli mamy pacynkę, mamy kuchnię, mamy łazienkę. E, czwartym pomysłem, e, który ja stosowałam i który u nas się bardzo sprawdził, to jest ja mówiłam do moich dzieci po angielsku, kiedy wychodziliśmy z domu, kiedy byliśmy w przedpokoju, kiedy znowu pojawiały się te powtarzalne czynności, takie jak ubierz buty, put on your shoes. Kiedy przychodziliśmy, no to w drugą stronę, ściągnij buty, take off your shoes. Tutaj Was uczulam, że jest put on, ubrać, take off, ściągnąć. E, kiedy pytałam się, czy będziemy brali parasol, shall we take an umbrella? Także takie rzeczy, które się powtarzają przy wejściu, dzieci są wtedy właśnie też zaangażowane w to ubieranie się, jakby nie mają, e, nie mają sił na to, żeby się buntować, e, na to, na to, żeby się buntować, no i myślę, że jest im wtedy jakby łatwiej za, zaakceptować to nowe brzmienie języka. Także pacynka, kuchnia, łazienka przy wyjściu. Piątym kontekstem, piątym tak, takim pomysłem na to, kiedy możecie mówić do swoich dzieci po angielsku, to jest właśnie na spacerze, czyli kontynuujemy to, co robiliśmy w przedpokoju. Idziemy na spacer i właściwie tutaj the sky is the limit, czyli opisujemy de facto, co widzimy i co nam przychodzi do głowy. Ja tutaj bardzo polecam, tak żeby Wam podać coś konkretnego, opisujemy przygodę, yy, przepraszam, pogodę, opisujemy pogodę, prawda? To są takie rzeczy, z którymi dzieci też są dosyć często yy, na samym początku przygody z angielskim są jakby otaczane, więc yy, mówimy it's sunny today, it's not windy today, oh, the sun is shining, lucky us, it's not raining, prawda? Wykorzystujemy te wszystkie mm, wyrażenia, które z pogodą są związane. I drugim takim pomysłem na angielski na spacerze to jest zabawa can you see, albo can you spy, albo can you spot. I wtedy angażujemy dziecko w szukanie rzeczy, które są w zasięgu naszego wzroku. Na przykład can you see a tree? Can you see a playground? Can you spy a cloud? Co Wam przychodzi do głowy? Jakie tam słownictwo chcecie z dziećmi powtórzyć? Jedziemy.
Po spacerze, kolejnym pomysłem, przedostatnim pomysłem po spacerze, szóstym, już jest używanie angielskiego w takich sytuacjach grzecznościowych, kiedy szczerze nie wymagających za wiele od Was, ale kiedy chcecie na przykład podziękować, no to możecie powiedzieć dziękuję, ale możecie powiedzieć thank you albo thank you very much. Kiedy chcecie o coś poprosić, no to możecie powiedzieć can you help me please? Kiedy chcecie poprosić o powtórzenie, bo czegoś nie dosłyszeliście, możesz powiedzieć sorry, pardon, pardon albo beg your pardon, to są takie fajne wyrażenia, kiedy, kiedy właśnie czegoś nie dosłyszycie. E, sobie tutaj patrzę na moją ściągę jeszcze i jeszcze kiedy chcecie coś przeprosić za coś dziecko, coś, co, czego nie planowaliście, a coś wam nie wyszło, możecie powiedzieć sorry, I didn't mean to. Także zwroty grzecznościowe, takie proste, szybkie komunikaty, które dzieci będą chłonąć, to też jest fajny sposób, żeby te, te, tego angielskiego troszkę więcej wprowadzić. I ostatnim pomysłem na wprowadzenie angielskiego to jest taka rzecz, która też u nas się bardzo sprawdziła i do tej pory się sprawdza, to są wierszyki, wierszyki, mm, które możecie wpleść w waszą codzienność, proste, krótkie wierszyki. I tutaj już też nagrywałam filmik, jest on na moim kanale, w opisie znajdziecie link do niego. Natomiast chciałam Wam tu przypomnieć takie trzy wierszyki, co, mi, co u nas, które u nas do tej pory używamy. To jest na przykład, kiedy moje dzieci się mnie pytają, czy ja coś wiem, czy się coś wydarzy, albo czy znam odpowiedź, a ja nie jestem pewna, albo nie chcę im powiedzieć, to wtedy mówię maybe yes, maybe no, maybe baby, I don't know. To jest jeden wierszyk. Drugi wierszyk, kiedy chcę ich zaskoczyć jakąś niespodzianką kulinarną albo jakimś, nie wiem, smakołykiem, no to mówię do nich open your mouth and close your eyes. Now you'll get a big surprise. Dzieci bardzo, moje dzieci bardzo lubią ten wierszyk. No i trzecim takim wierszykiem, takim właśnie z kanonu, powiedziałabym, klasyki w języku angielskim, to jest ten wierszyk ze świnkami. This little piggy went to market. This little piggy stayed at home. This little piggy went. I tak dalej, i tak dalej. Kojarzycie ten wierszyk? To sobie wygooglujcie This Little Piggy. Jest ten wierszyk w formie piosenki, możecie śpiewać, możecie angażować właśnie palce. Yy, także to jest, yy, to jest taka właśnie moja propozycja, siódma propozycja, więc teraz tak szybko chciałam powtórzyć jeszcze raz te, te pomysły, gdzie możecie używać języka angielskiego albo w jaki sposób. Po pierwsze, możecie używać pacynki. Po drugie, możecie używać go w kuchni, kiedy dzieci mają zamknięte buzie i nikt wam nie będzie protestował. Po trzecie, możecie go używać przy powtarzalnych czynnościach w, w łazience, przy powtarzalnych czynnościach przy ubieraniu się. Możecie bawić się językiem na spacerze, używać struktur czy też słownictwa związanego z pogodą. Po szóste, używajcie zwrotów grzecznościowych, takich jak dziękuję, proszę, przepraszam w języku angielskim. I po siódme, używajcie wierszyków na moim profilu. Znajdziecie też więcej wierszyków w moim e-booku. Angielski w domu w piętnastu krokach też znajdziecie propozycje wierszyków, które możecie użyć każdego dnia. Mm, serdecznie zapraszam. A ja właśnie przygotowałam dla Was y, takiego e-booka, który ma na celu zmotywowanie i mm, sprawienie, że rodzice mówiący do dzieci po angielsku będą wiedzieli, co mają mówić, w jakich sytuacjach i jakich poprawnych struktur y, gramatycznych czy też wyrażeń pełnych zdań mogą użyć w danych sytuacjach. Takich sytuacji opisałam siedemdziesiąt. W tym tygodniu trwa właśnie premiera tego e-booka i jestem przekonana, że z tym e-bookiem nabierzesz mocy, będziesz chciała, chciał działać z językiem angielskim, będziesz miała, miał konkretne sytuacje, w których e, będziesz używała tego języka. E, ten e-book też pomoże Ci odświeżyć swój język angielski, jakby go odkurzyć albo się rozgadać. E-book ten będzie jakby początkiem Waszej fajnej przygody. E-book ten na pewno zadziała motywująco i z tym e-bookiem będziesz czuła się pewniej, że używasz prawidłowych zwrotów, zdań czy też struktur. A przecież o to chodzi, żebyśmy mając, mówiąc do dziecka po angielsku, mieli ten power i wiedzieli, że robimy dziecku, przygotowujemy dziecku świetny prezent i robimy to dobrze. Także serdecznie zapraszam na moją stronę w w w kropka angielski z mają kropka p l. Tam można zakupić mojego e-booka, który nazywa się Angielski Naturalnie. Dziękuję Ci bardzo za zobaczenie tego filmiku. Daj znać w komentarzu, jeśli był on Ciebie wartościowy. Pozdrawiam!